Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ponownie w piątkowej serii pod tytułem Piątki z Piotrem Napierałą, doktorem oczywiście. Zapraszam Was. Z tym, że pragnę powiedzieć, że będzie to ostatni piątkowy odcinek w tej serii na jakiś czas. Dlaczego? Głównie dlatego, że udało mi się już przeczytać praktycznie wszystko to, co było dostępne w Legimi, czy tam Legimi, lub też to, co było łatwe do kupienia. I na ten moment to będzie ostatnia recenzja. Widziałem, że na Allegro jest jeszcze historia Hesji w XVIII wieku i myślę, że ją kupię, no ale nim ona przyjdzie, znaczy najpierw ją kupię i potem jak będzie ona do mnie docierać, a potem będę ją recenzował, będę ją czytał i pewnie chwila zajmie, nim ją zrecenzuję. W związku z tym, tak jak mówiłem, przerwa. Oczywiście w Theatrum Illuminatum możecie chyba od dzisiaj kupić Wieczną Lewicę, która co prawda nie jest doktora Napierały, ale jest powiedzmy w ramach jego sklepu. Ja prawdopodobnie również sięgnę. Niemniej ciężko mi to będzie podciągać pod tą dzisiejszą piątkową serię. No ale już nie przedłużając, zapraszam Was do wysłuchania recenzji książki Bill Clinton, biografia polityczna, kulisy Waszyngtonu. Zapraszam. A więc zacznijmy od tego, że ta książka była dla mnie dostępna w formie audiobooku. Trwa ona 3 godziny i 5 minut, więc mamy tutaj do czynienia z raczej skromną, szybką pozycją na jakiś jeden długi przejazd autem. Rok wydania to 2018, wiadomo, to też jest dość istotne, zwłaszcza w późniejszych rozdziałach.
I o czym ona jest? Jest ona de facto opowieścią o życiu Billa Clintona. Jak można się domyślić, z góry skupiona głównie na rozpoczęciu przez niego działalności politycznej, czy to jako gubernator, czy to potem jako prezydent. Warto stwierdzić też, że mniej ona skupia się na skandalach obyczajowych, co myślę, że jest fajne i potrzebne, ze względu na to, że po prostu tam historie związane z Moniką Lewinsky można sobie obejrzeć w znakomitym serialu, który się nazywał, to będzie, zaraz postaram się wam go podrzucić, Lewinsky Film Web. American Crime Story Impeachment. I to jest tam, myślę, bardziej, głębiej opowiedziane. Tutaj mamy stricte skupienie się na polityce zagranicznej, wewnętrznej i tego typu jakiś tam, no gospodarka głupcze, no ale na tego typu problemach, a nie na Billu Clintonie jako człowieku i na tych wszystkich jego słabościach, tym byciu kobieciarzem. Chociaż oczywiście no, też myślę, że to jest takie 5% książki, nie jest to przemilczywane. No i warto tutaj powiedzieć właśnie, że po dla mnie najsłabszej pozycji, czyli generale Franco, tutaj mamy do czynienia z dużo lepszą książką, której co prawda cytatów nie mam, ale na pewno rzuciła mi się w pamięć opowieść o tym, jak Bill Clinton przyszedł na wiec swojego wybranego przez partię kontrkandydata bodajże do Busha, mi się wydaje, że to był Bush senior, raczej nie junior, Bush senior z kimś tam na wyborach walczył, z tym właśnie kandydatem, który to wszystko przegrał. No i de facto Bill Clinton w ciągu tam godzinnej przemowy chyba, którą miał tak podkręcać tłum, był co chwila wygwizdywany, tracił wątek i tak dalej. I że było to jedno z najsłabszych przemówień Billa Clintona. No i można było, że tak powiem, bez problemu to wszystko znaleźć w internecie i jest to bardzo fajne świadectwo historii. Zupełnie się tego nie spodziewałem. No, oprócz tego bardzo interesujące były fragmenty o Arkansas, a nie Arkansas, jak czyta większość osób, czyli właśnie tam młodzież, znaczy ta młodość i tam pierwsze prawie 40 lat życia Clintona. No a już sama prezydentura również była przedstawiona na tyle interesująco, że wielu rzeczy tam nie miałem pojęcia, że one się odbyły i że odbyły się w taki sposób. Generalnie naprawdę jak na 3 godziny to jest to po prostu zdecydowanie najlepszy audiobook, jaki słuchałem w tej serii. Jak wejdziecie sobie na stronę Lubimy Czytać Piotra Napierały, no to zobaczycie, że wszystkie jego książki, zwłaszcza te audiobooki, mają ostro zaniżoną ocenę. Tam się waha ocena między 5 a 6. Te, które były trudno dostępne pozycje, to mają po 7. Te, których ja raczej nie dam rady sięgnąć, czyli tam Kraj Wolności, Kraj Niewoli, Paryż i Wersal, Światowa Metropolia, Chiny i Japonia, Żołnierz i Filozof. Tego nigdzie nie widzę, żeby było dostępne, ale spora część z nich ma ocenę 7. No natomiast wszystkie te audiobooki, które były różnej jakości, ale z reguły dość wysokiej, są tam zaniżone, więc jeżeli ktoś z Was ich przesłuchał, to zachęcam do wrzucania swoich tutaj albo opinii, albo samych ocen. Standardowo Historia Polski bez mitów, która jest, no myślę, że dla mnie topową pracą doktora, jest na 6,1, więc wydaje mi się, że zasługuje na dużo wyższą ocenę, ale niestety doktor ma solidną ilość trolli u siebie. Ja czekam na historię Francji bez mitów. Myślę, że tą lewicę i tą Hesję sobie skombinuję i teraz je będę słuchał. Znaczy czytał, przepraszam. <laughs> Słuchałem już, tak, słuchałem, że tak powiem, słuchałem Clintona, a tych będę musiał czytać. No, Francja bez mitów jest w przedsprzedaży na ten moment.
No i cóż, no jakby mógłbym wam streszczać i mógłbym opowiadać i przedłużać ten film na tam, nie wiem, 15-30 minut, ale sama książka ma 3 godziny. Ja się już trochę Clintonem interesowałem, więc jakby mój wybór był nieprzypadkowy. Dla kogoś, dla kogo ta postać jest de facto carte blanche, to ta książka będzie jeszcze bardziej interesująca. Z mojej strony solidne 9 na 10. Wydaje mi się, że jest to najlepszy audiobook, jaki słuchałem z tych wszystkich. I no, tylko więcej takich fajnych rzeczy. Jeśli znacie jeszcze jakieś interesujące audiobooki, to dawajcie znać, bo mi się teraz pokończyły. To była czysta przyjemność znowu móc do Was mówić. Nie powiem, że do zobaczenia za tydzień, ale jak będę miał najnowszą książkę, czy to Napierały, czy to Theatrum Illuminatum, to myślę, że w piątek uda się nagrać jej recenzję. To wszystko. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.